Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Lamianekk, a wy witajcie w kolejnym materiale na moim kanale. W dzisiejszym odcineczku oczywiście jesteśmy na C S G O Skinsie, no i na sam start przypomnę wam, że wchodząc z pierwszej linki w opisie dostajecie dwa dziesięć oraz dziesięć procent do doładowania. Przypomnę, że trwają tikeciki do końca, łącznie z dniem dzisiejszym zostało sześć dni, także jeszcze możecie sobie wpłacać, jeszcze możecie sobie kolekcjonować tikeciki. Im więcej tikecików macie, tym większe szanse na wygranie. Oczywiście wpłacacie, y, z moim kodzikiem Lamianekk, y, kod macie w opisie, macie na ekranie, także, y, jedyne, co musicie zrobić podczas wpłaty, to oczywiście to nagrać. Dodatkowo przypomnę o konkursie dla losowego subskrybenta. Do wygrania macie Shadow Daggerki Freehand za około pięćset złotych, a w dzisiejszym odcineczku przejdziemy sobie do skrzyneczki Wooden Case. Pootwieramy sobie jej trochę, no i zobaczymy, jak tam będzie nam sypać. E, wydaje mi się, że tak do dziesięciu punktów albo zdobytych profitów, albo, e, właśnie strat będziemy sobie, e, otwierać tak po trzy, żeby było szybciej i większe szanse na dropnięcie czegoś ciekawszego. E, generalnie to, e, wydajemy dwanaście sześćdziesiąt i w tym momencie mamy jeden do jednego. E, mam nadzieję, że skrzyneczka tutaj jednak nam sypnie, ponieważ jest to tania skrzyneczka, e, i w ten sposób będę mógł Wam pokazać, co na przykład dropi sobie z takiej taniej skrzyneczki i właśnie jak sobie doładujecie, to będziecie mogli sobie ją otworzyć. E, na razie mamy niestety wynik jeden do trzech na korzyść nieprofitu, także nie zapowiada się to jakoś mega. Oczywiście pójdziemy sobie na case battle później. No i widzę, że cały czas tutaj coś w granicach jedenastu złotych leci i teraz to już na pewno będzie proficik, bo bardzo fajne otwarcie mamy. Yy, Mortisik, tutaj jakiś auk, nie wiem, co to jest generalnie, ale mamy dwa na trzy, także no będzie tutaj wyrównane, tak coś czuję, ale zobaczymy. Ja, to są tylko oczywiście moje przeczucia, zobaczymy, co strona będzie dawać. O, widzicie, znowu złotóweczki brakło. No i niestety musimy to zaliczyć jako y, niezdobyty punkt, y, ale teraz mamy znowu A W P Mortis. Y, także mamy trzy do czterech dla, y, nieprofitu, czyli dla strat. Y, dwa augi, no to chyba teraz będziemy mieć już wyrównanie. osiemnaście osiemdziesiąt sześć. No generalnie jak tak otwieram po te trzy skrzyneczki, no to kurde widzowie, patrzcie to. Jak nam już poleci profit, to leci nam grubo. Oznacza to, że na pewno, e, jeśli byśmy sprawdzali cenowo, to bylibyśmy na plusik, e, po tym odcinku. Przynajmniej na ten moment. Mamy sześć do pięciu. No i teraz to już jest siedem do pięciu, także te tam cztery złote, co nam straciliśmy przy tych, e, złotóweczkach brakujących, gdzie nie profit zdobył punkt, no to jest, e, nic przy tym, co jak już dropniemy sobie, zarobimy. siedem do sześciu dla profitów. E, no i zobaczmy sobie, wkraczamy w decydującą fazę tego pojedynku. Zobaczmy sobie, jak to się zakończy. O, tutaj widzicie, znowu teraz, e, złoty sześćdziesiąt, e, za mało, czyli siedem siedem, ale mamy znowu dwa augi, oznacza to, że będzie osiem siedem dla profitu. No i kto to wygra? Kto to wygra? Teraz za czym to się zatrzymie? Na kałaszku i na dygielku, czyli to będzie osiem do ośmiu. Tak, zdecydowanie osiem do ośmiu.
No i finalnie zobaczymy, jak to zaraz będzie. Różowy, yy, obrobione drewno, chyba tak to się nazywa na polski. Mamy dziewięć do ośmiu dla profitu i ostatnia skrzyneczka, czy nie ostatnia skrzyneczka? dziewięć do dziewięciu, proszę Państwa, chyba to będzie. Yy, czy emeczka zaskoczy? Nie zaskoczy, także mamy dziewięć do dziewięciu. No i lecimy z ostatnim otwarciem i niestety tutaj straty wygrają sobie. Oczywiście to jest tak, jak wspomniałem. A przepraszam, proficik, emeczka tym razem minimal wear i mamy dyszkę, czyli profity wygrały. Mieliśmy trzy tysiące złotych, mamy mm, trzy tysiące, nie wiem, mieliśmy dwieście, nie wiem, ale na pewno jesteśmy na plus, nie dość, że dziesięć na dziewięć razy dropnęliśmy sobie coś dobrego. No to jeszcze teraz, oj, ale to była fajna bitewka. Zdążymy? Zdążymy. A nie, dobra, on, ona jest taka, dobra, to jej nie chcę. Jej nie chcę, bo to było na same te good knife'y. Yy, no to nie dość, że mamy dziesięć na dziewięć profit, no to jeszcze pod względem zarobionego pitosu mamy. Yy, także zrobimy sobie jedną bitewkę. Ja nie chciałem, to ja chciałem zboostowane. Jedną bitewkę sobie dzisiaj zrobimy na dwadzieścia skrzyneczek Wooden Case, żeby zobaczyć sobie, co leci nam z tej skrzyneczki. Yy, no i... Aha, jedną normalną już dodało. Nie. Tak, jedną normalną dodało, to jednej tej nie chcemy. I zagramy sobie underdoga, czyli teraz nie chcę, żeby nam leciało. Szybciutko jedną bitewkę na dwadzieścia skrzyneczek. Popatrzymy sobie, co wyleci z osiemdziesięciu skrzynek. No osiemdziesiąt, no bo każdy otwiera po dwadzieścia skrzynek, a jest nas cztery, czyli osiemdziesiąt skrzynek. Zobaczymy sobie, co ciekawego nam tutaj leci. Pierwsza skrzyneczka, tak może mi lecieć cały czas, chociaż ten kałaszek Factory New mi poleciał i to mnie leciutko niepokoi. Oczywiście trzeba przypomnieć, że mamy zboostowane procenty, bo wybraliśmy sobie boostera, także no nie zdziwię się, jak tutaj co chwilę będzie coś faktycznie leciało, czyli jednak jest trochę droższa ta skrzyneczka niż wcześniej testowaliśmy. I właśnie tutaj takiego kałaszka mamy dla bota Emiliego za trzydzieści cztery złote. Oj, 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 tutaj skaucik, ja pierdzielę, no to to dla zwycięzcy już jest profit, a jeszcze mamy sześćdziesiąt skrzynek do końca, a mi śmieszne krzesło zaskrzypiało teraz. osiem, y, sześćdziesiąt skrzynek do końca, a my już mamy profit i kałaszek, i gloczek. No kurde widzowie, powiem wam, że ta zboostowana skrzyneczka, ojej, Kuba, co to jest w ogóle? Desert Strike, o kurde. No to niedobrze się dzieje, jak teraz taki Desert Strike, jeszcze Mortisik, ujojojojoj. Nie wygląda to najlepiej i pozdrawiam moje skrzypiące krzesło. Nie mogę się w ogóle ruszyć na tym krześle teraz podczas nagrywania odcinka, bo będziecie to bardzo słyszeć. No ale zobaczmy, jak się zakończy. Oby teraz jakiś słaby stan. Nie, Factor nie, on sobie dropnął mm, Battle Skirt, także średnio.
Aug, ale on ma lepszego auga. I właśnie dyszkę sobie odrobił. Złotóweczka różnicy, dropi sobie Desert Strike'a, także wychodzimy sobie na prowadzenie i tutaj może być naprawdę całkiem fajny proficik po zwycięstwie. Ale poczekajmy jeszcze do końca, bo tutaj piętnaście złotych to jest kwestia właśnie takiego Desert Strike'a albo nie wiem, no kałaszka, widmowy mąciciel, co leciał wcześniej, także trzeba się jeszcze z tym wstrzymać. Auk, o, znowu mamy tutaj kałaszka, auk sześć osiemdziesiąt, no i dyszka, aby różnicy. Ale znowu leci sobie kałaszek, także już jesteśmy coraz bardziej bezpieczni, ale jeszcze poczekajmy, bo to są trzy skrzyneczki do końca. No i nie wiem co, kałaszek tutaj mnie urządzi i niestety mogę sobie przegrać, także bądźmy jeszcze tego świadomi. No i teraz już chyba nic nie powinno nam tutaj zabrać tego zwycięstwa. dwadzieścia siedem złotych przewagi. I tym oto sposobem na sam koniec wygrywamy sobie ten, y, tą bitewkę. Bardzo fajny materiał i się daje ze skrzyneczki Wooden Case. Polecam jak najbardziej. Wy sobie możecie doładować oczywiście z kodem Lamianekk, także zachęcam Was bardzo serdecznie. Życzę Wam, no co, miłego wieczoru. Dziękuję za oglądanie i do usłyszenia już w jutrzejszym filmie. Siemanko!